Może coś z tego będzie. To co, wracamy do domu. Nic nie widać, nic tu nie ma. Nie ma co tu siedzieć. A tak zupełnie poważnie, jak zobaczyłem prognozę pogody, która wygląda dokładnie tak, to nie mogłem sobie odpuścić tego, żeby nie zapakować trzech małych dronów i najzwyczajniej w świecie polatać sobie, bo co tu dużo mówić, jesień w tym roku przyjdzie dosyć szybko. Jeżeli chodzi o to, czym będziemy latać, będzie to dokładnie D J I Mini trzy, Potensic Atom w wersji drugiej oraz trzeci dron, którego część osób może się domyślać, co to będzie. Są to osoby, które śledzą mojego Instagrama, wiedzą, że dostałem nowego drona do testów. To w dniu dzisiejszym dodatkowo sobie przetestujemy jego możliwości, tak żeby już ten materiał i te testy powoli, skrupulatnie dla Was prowadzić. Zanim rozpoczniemy tę fiestę małych dronów, zacznijmy od zrobienia check-ina, bo to podstawa. Tak może być. Zacznijmy od czegoś sprawdzonego na początek. Coś, co się tej pogody nie będzie bało ani trochę. Potensic. Karta pamięci. A czemu ten dron się rozparował? Ciekawe, wystarczyło wyłączyć, włączyć aparaturę ponownie. Foto, wideo i lecimy.
No i tak to wygląda, jeżeli chodzi o to, co się dzieje w tej chwili w powietrzu na wysokości stu dwudziestu metrów. Co ciekawe, drona bardzo dobrze widać.
Na pewno, na pewno.
No nic. Odpowiadając w takim razie w tym czasie na pytania, które na pewno się pojawią. Karol, jak latać legalnie w takiej mgle? Generalnie rzecz biorąc, jeżeli chodzi o przepisy, to tak, drona musisz mieć w zasięgu wzroku. Pierwsza kwestia. Druga kwestia jest to to, że drona musisz użytkować zgodnie z instrukcją obsługi. A jak wszyscy wiemy, nie każda instrukcja obsługi zezwala nam na loty we mgle czy powyżej jakiejś wilgotności. Więc jak latać we mgle? Jak widzicie na niebie jakąś dziurkę, gdzie mgły nie ma, to w nią lecicie. Utrzymujecie cały czas kontakt wzrokowy z dronem, nie wlatujecie w tę mgłę. I generalnie rzecz biorąc, można by tak w dużym uproszczeniu powiedzieć, że ten lot wykonujecie legalnie. Ale to w takim dużym uproszczeniu, bo jeżeli ktoś miałby Wam udowodnić, że faktycznie nie lataliście we mgle, to ciężko było na podstawie danych meteorologicznych utrzymać przekonanie i tezę tego, że wlatywaliście tylko i wyłącznie w dziury, a nie lataliście ciągle we mgle. Tak tylko mówię. Jeżeli natomiast chodzi o to, gdzie sprawdzam, jaka będzie mgła w danym dniu, jak to wszystko wygląda. Strona Meteo I C M, ten diagram, który widzieliście na początku tego materiału, jest dokładnie tym, co możecie sobie zweryfikować. Te żółte paseczki jest to, można powiedzieć, wysokość mgły od gruntu do pewnej tam wysokości, już nie pamiętam dokładnie ilu tych metrów. Prognoza generalnie rzecz biorąc sprawdza się. Faktem jest, że wchodzimy w ten taki okres jesienno-depresyjny, gdzie tych mgieł będzie dosyć sporo. I myślę, że to jest takie ważne dla Was przesłanie, że warto to wykorzystać. Zdjęcia we mgle wychodzą, no co tu dużo mówić, chyba najbardziej zjawiskowo. Materiały filmowe, wideo klikają się chyba najlepiej w sieci, jeżeli chodzi o takiego typu warunki. Więc jeżeli nie masz co robić o godzinie piątej rano, bo o tej należy wstać, żeby o piątej trzydzieści wyjechać z domu i na szóstą być na miejscu, no to jest idealny moment właśnie na to, kiedy ten dzień pozwala Ci na to, że nie musisz zrywać się z łóżka o trzeciej czy czwartej nad ranem, tylko na spokojnie o piątej wyjeżdżasz na miejscówkę. Fajnie jest wybierać miejsca, gdzie macie właśnie coś wysokiego, bo dokładnie tam jest klasztor w Tyńcu. Tam powinniśmy go widzieć, ale go nie widzimy. Myślę, że kwestia jeszcze pięciu do dziesięciu minut i będziemy mogli sprawdzić ponownie, jak to wszystko wygląda. Tego nie możecie widzieć. Czy możecie? Żadna tam tajemnica. To nie jest dron, który nie istnieje na rynku już jakiś czas.
Smart Preview. Ta aparatura jest przekomiczna. Tu musimy się zatrzymać i wyjaśnić jedną kwestię. Dlaczego finalnie tym dronem HoverAir kompletnie nie latałem? Ano dlatego, że go nie ogarniam jeszcze do końca. Latałem nim tylko i wyłącznie kilka razy i to bez użycia tej właśnie aparatury, którą w tej chwili trzymam w ręce. Więc doszedłem do wniosku, że nie chcę tego drona stracić, zanim go finalnie nie przetestuję. Tym bardziej, że te warunki były jakie były. Więc doszedłem do wniosku, że lepiej odpuścić i polatać Potensikiem czy Mini trzy Pro. To jest ciekawe z tym Potensikiem, że jak uruchomię pierwszego, pierwszą aparaturę, a później drona, to ona się nie łączy. Potem jak wyłączę i włączę, to się łączy. Ciekawe. Dalej bez zmian. Poczekajmy jeszcze chwilę. Dobra, lecimy dalej. Przyjechałem na wschód słońca. Chcę kurwa mieć wschód słońca. I wrócić o przyzwoitej godzinie do domu. Czyli nie o dziewiątej. A obecnie jest szósta dwadzieścia pięć. I za piętnaście minut kończy się złota godzina. Jakoś tak. Nagrywanie, sport. I lecimy. Pięknie go jeszcze widać. No. I właśnie o to w tym wszystkim chodzi. Można powiedzieć doczekane.
Teoretycznie, jeżeli chodzi o złotą godzinę, to co tu dużo mówić, ona nam się kończy dokładnie za osiem minut. Myślę, że posiedzimy tu jeszcze maks piętnaście dwadzieścia minut. Jeżeli ta mgła trochę jeszcze nie siądzie, to, to nie ma sensu w dniu dzisiejszym dłuższe czekanie. Słońce później będzie już zbyt wysoko, żeby cokolwiek fajnego się wymalowało w tych cieniach. Takie uroki wypadów na mgłę. No, prognoza się zdecydowanie potwierdziła. Mgłę mamy, ale strasznie wysoko. Jedziemy w inne miejsce. Most Macharskiego. Przy okazji będzie to już bliżej do domu. O i tu to się zaczynać będzie dopiero. Tam jest ten łysy. A czy to nie ten łysy, to ten świecący bardziej. Mgła, jak widać. Ech. Na bank tu przyjedzie policja. Jestem tego pewien. Z jednego prostego powodu znajdujemy się przy ekospalarni.
Take off. Home point updated.
A przy ekospalarni jest strefa i zakaz latania. I tak tu jeszcze na koniec słowem tego, czy było warto wstawać tak wcześnie. Jeżeli chodzi o mnie, to tak, zdecydowanie brakowało mi chyba tego wczesnego wstawania na takie wyjazdy na mgły. I mam w planach robić to częściej, więc jeżeli Ci się podobał takiego typu odcinek, zostaw łapkę w górę, subskrypcję na tym kanale, naciśnij dzwoneczek, tak żeby być ze wszystkim na bieżąco, a takich materiałów będzie pewnie więcej. Finalnie z całego tego wyjazdu są chyba trzy zdjęcia i dosłownie trzy ujęcia, jeżeli chodzi o wylot nad mgłę. Kompletnie niczego więcej nie widać w okolicy, więc co tu dużo mówić, nuda. Najpiękniej jest wtedy, kiedy ta mgła jest no trochę niżej, zdecydowanie niżej. A dla tych, co oglądają do samego końca, mały bonusik. Zgadnijcie, dlaczego w pewnym momencie zmieniłem Potensika na Mini trzy Pro. Daję wam sekundę na komentarz. I tak, zgadza się, z jednego prostego powodu, żeby móc lecieć wyżej niż sto dwadzieścia metrów. Ale Karol, jak to będziesz latał wyżej niż sto dwadzieścia metrów? No z jednego prostego powodu. Ja stojąc nad brzegiem Wisły, mając klasztor, który jest położony zdecydowanie wyżej, mogłem spokojnie wzbić się o te dwadzieścia pięć metrów wyżej i być właśnie ponad mgłą, żeby móc cokolwiek wam pokazać z tego wypadu. Zostaw łapkę, suba i widzimy się w następnym.